W naszym życiu wszystko może stać się mamoną, czyli bożkiem. Dlatego Pan Jezus mówi o konieczności ustawiania sobie priorytetów. Pada to w zdaniu, w którym mówi, że nie można służyć Bogu i mamonie. Coś musi być najważniejsze, coś musi być pierwsze. Oczywiście bardzo często, kiedy myślimy sobie o tym, że Bóg ma być najważniejszy, ma być pierwszy, może się w nas budzić lęk, że będzie kimś takim, kto będzie próbował zawładnąć naszym życiem, będzie próbował pozabierać nam wszystko to, co daje nam frajdę w życiu. Takie rzeczy choćby jak relacje, jak używki, jak seks, różne rzeczy, które w życiu robimy po to, żeby dawały nam przyjemność. Tymczasem, kiedy na spokojnie się o tym pomyśli i rzeczywiście ustawi się Pana Boga jako tego, który jest pierwszy, który jest jedynym Bogiem, okazuje się, że człowiek te wszystkie rzeczy, o których wcześniej wspomniałem, zaczyna używać we właściwy sposób. A więc są one podporządkowane celowi, którym jest miłość tak naprawdę. Z miłości chce się spotykać z innymi, z miłości chce z nimi wchodzić w relacje, z, z miłości tworzymy coś, co jest nawet intymne, co jest dobre. W momencie, kiedy to się staje pierwsze, czyli Bóg zostaje wyautowany z naszego życia, wtedy zaczynamy drugiego człowieka, ale też siebie używać jako przedmiotu, jako tego, który ma sprawić, że będzie mi dobrze w moim życiu. A więc nie możecie służyć Bogu i mamonie, chodzi tu tylko, tylko o to, żebyśmy mieli w swoim życiu hierarchię wartości, mieli coś, co będzie pierwsze, coś, co nam będzie podporządkowało cały nasz świat, żebyśmy się po prostu w tym wszystkim nie zgubili. Wbrew pozorom i naszym dążeniom do wolności absolutnej, my potrzebujemy pewnego rodzaju prawa, potrzebujemy pewnych odnośników, które będą sprawiały, że będziemy wiedzieć, po co coś jest i do czego to, tego używać.